Nowy rok i nowe KBL-e. To znaczy, w sensie to są stare zestawy, no ale te z czasów, kiedy było lepiej, tak? No bo kiedyś było lepiej i z racji, że mamy nowy rok, to kolejny rok wchodzi nam do KBL-a. Zaczynam motać. Ach, robię się chyba coraz starszy. Zapraszam na recenzję. Siemano, klockowe świry! Popraw se tą płetwę na czole, ty rybo. Tak jak mówiłem, nowy rok 2022 nie będzie rokiem, kiedy ja z serii KBL zrezygnuję. A wiecie czemu? Bo chyba nigdy z tej serii nie zrezygnuję, bo cały czas kiedyś było lepiej i oczywistym jest, że dekadę temu, no było lepiej, przede wszystkim była seria Atlantis. Mam wrażenie, że jeszcze tę dekadę temu, no jeszcze 6-7 lat temu, Lego było bardziej autorskie, bardziej miało swoje takie właśnie serie. Dzisiaj co ma ze swoich serii? No Ninjago, a poza tym wszystkie nowe, które daje, typu Video, to są jakieś jednosezonówki, czy Hidden Side, dwusezonówki. I brakuje mi takiej rasowej serii, już wiem, że Atlantis też nie trwało 10 lat, ale brakuje mi takich rasowych serii, jak były kiedyś Adventurers, Pharaon Quest, czy właśnie Atlantis, kurczę. Seria jest to, która, no nieco wam tu dużo będę gadał, ominęła całkowicie. W latach 2002 do 2013 miałem całkowitą przerwę od Lego, co najwyżej w Carrefourze zerkłem na półkę, no ale jakby nic z tym więcej nie robiłem. I dzisiaj mnie to boli, bo to były bardzo dobre sety. A dlaczego? No przede wszystkim zacznijmy od tego, że ja bardzo lubię tematy, wiecie, wodne, podwodne i tak dalej. Tutaj mieliśmy do czynienia no, z taką Atlantydą, prawda? Wybaczcie mi, mogę tutaj walić dzisiaj wiele błędów, tak jak mówię, nie żyłem w czasach, <laughs> miałem powiedzieć, kiedy była ta seria. Żyłem w czasach, kiedy była ta seria. Być może wy nie żyliście, bo faktycznie możecie być dość młodzi, ale może być tak, że bardzo chcecie tą serię. Więc jeżeli chcecie tą serię, zaglądajcie koniecznie na mój sklep przystanklocków.pl. Zestaw, który właśnie recenzuję w momencie, kiedy recenzję nagrywam, się tam znajduje, a być może kiedy oglądacie już nie, ale być może są inne, prawdopodobnie są, sprawdźcie. Nurkowie wyglądali wtedy tak, moi drodzy, i to jest, powiem wam szczerze, coś, czego mi w dzisiejszych seriach właśnie brakuje. Oczywistym, że powiecie mi zaraz, o, nurkowie przecież są jacyś tam w City i tak dalej, jakiś czas. Tak, ale ci nurkowie, które są jacyś w City, czy oni nie są zbyt dosłowni? W sensie oddają prawdziwą dosłowność, seria City zawsze była dosłowna i oddaje to tak, jak naprawdę wygląda, nie? Batyskafy, wszystko jest tak, jak mają wyglądać, nie? A nie brakuje takiego, wiecie, takiego freak, takiej serii trochę, kurde, odjechanej, zwariowanej, trochę pofantazjujmy, trochę just imagine, nie? A nie tak tylko i wyłącznie dosłownie, bo dzisiaj co mam, batyskafy, rekiny, śmieci na dnie morza. Oczywiście, nie mówię, śmieci na dnie morza są w ogóle super tematem, w sensie są złym tematem, ale warto o tym mówić. Natomiast brakuje mi czegoś właśnie takiego, jak było tutaj, takiego odjechania. Super w ogóle jest ta minka. No i tutaj skafandry, jakie mieli, to akurat jest coś, co jeszcze gdzieś tam dzisiaj chociażby w kosmosie się pojawia. Zdecydowanie bardziej fantazyjną tutaj postaćką jest to. Ta głowa to jest naprawdę coś w ogóle wow. Ja teraz próbuję ją zdjąć, ale coś mi tu nie idzie. O, wygląda ona tak. Śmiało mogę powiedzieć, że można do niej przyłączyć kilka innych klocków, w ogóle jakiegoś wielkiego stwora na jej wzór stworzyć. Bardzo ciekawe jest to, że spójrzcie, mamy również tutaj świetny nadruk. No jak on był wykorzystywalny, ten torsik, to ja cię...
Ja cię nie klockole, no w ogóle jakimś Wiedźminie, w ogóle wiecie, jakiś potwór kurde jedzący klatą. Natomiast oczywiście ma to wszystko wielki sens, bo gdy sobie to wkładamy, no to to jest ta paszcza, te zęby ją trochę zasłaniają, więc może lepiej byłoby bez nich, ale oczywiście to jest chyba pirania, prawda? No to fajny jest ten efekt. Ma ona również tutaj ten trójząb. No oczywiście to nie jest koniec ciekawych elementów, bo mamy i tutaj, no może to akurat średnio ciekawy, właśnie taki skuterek podwodny. To są niestety oczywiście naklejki, jakaś łapa, brońka, plus taka odwrotność, w sensie, bo on tu wciąga jakby i leci w tą stronę, a nie odwrotnie, że tutaj wypuszcza. No gdyby to było tutaj, to słabo, bo mogłoby go trochę zmielić. No i mamy bardzo ciekawy element, jakim jest nie tylko ten hełm. No spójrzcie, jaka to jest kurczę Atlantyda, prawda? Jaki ten hełm jest genialny, świetny. No Wodiano i z Wiedźmina też jak się patrzy, taki złota kolorystyka, przybrudzona, no po prostu genialny jest ten element. I oprócz tego mamy tutaj złotą skrzynię, w środku jeszcze troszkę skarbów, a z tyłu taki fragment, no właśnie chyba Atlantydy. Oczywiście że on się mógł ruszać, mogliśmy sobie jakąś zabawę więc zrobić, że psz, się wali gdzieś tam pod wodą, ale myślę, że tak jak to wyglądało teraz, było tak czy siak najlepiej. No a cały czas to jeszcze nie był kloc de la kloc, ponieważ kloc de la kloc tej konstrukcji jest... Ja wiem, że Wigilia już za nami, no i gdzie ja wam tu z jakimś karpiem wyjeżdżam, ale ta konstrukcja po prostu jest dobra. Wygląda ona świetnie. Wiecie, 10 lat temu byliśmy daleko jeszcze do tych czasów, gdzie Lego robiło takie rzeczy ozdobne, takie Lego Arts, rzeczy na półkę, dots i tak dalej. A śmiało, gdybym był fanem rybołówstwa i twierdził, że szczupak jest królem mórz, to mógłbym sobie taką piranię chyba postawić na półce, sami przyznacie. No i ten efekt, bo fakt się to trochę razi, ale już wam pokazuję, jak to działa. Trochę ciężko jest to ogarnąć, ale o, widzicie, jak ta szczęka fajnie się rusza? No i te gumowe elementy, na które narzekałem w 2016, czyli na początku swojego kanału, spójrzcie, już ponad dekadę temu istniały, tak? Więc kurczę, tutaj moje czepiactwo, że ta nowość gumowa jest dziadowska, było bezpodstawne, ale pamiętajcie, że w 16 cały czas z Lego zaczynałem, więc jeszcze dużo rzeczy po prostu nie wiedziałem. Bardzo fajnym efektem jest tutaj też oczywiście ta, tutaj ta nie lina, tylko bat. Właśnie z tym elementem. Ona powinna być chyba jeszcze trochę bardziej wysunięta, żeby to tam lepiej wyglądało. O właśnie tutaj, bo możemy sobie tym jeszcze pomanipulować. O, bardzo ciekawie zrobione tutaj widzimy te łuski u góry po prostu z płetw. Tutaj jeszcze te skrzydła w ciemnozielonym, tutaj te boczki, to są niestety naklejkowe elementy. Boli mnie troszkę to, że tutaj ta płetwa tylnia w całości się obraca, bo jak widzicie faktycznie w zabawie powoduje to to, że co chwilę ona jest tak. Zdecydowanie bardziej preferowałbym osobiście, by ona była tutaj unieruchomiona. No i te oczy, te oczy, te oczy zielone!
Jak do tego doszło, nie wiem.
Chciałoby się rzec, gdybym był poetą, również, sami przyznacie, robią efekt. Mogliśmy je nawet tak odchylać, ale wtedy to jakby nie miało sensu, bo <laughs> to śmiesznie wyglądała teraz. W sensie tak śmiesznie, że nie strasznie, nie? Natomiast spójrzcie, to już były te lata, kiedy tak Lego fajnie kombinowało. Tutaj właśnie z tym przygięciem, zagięciem, ugięciem, żeby coś ładniej wyglądało. Oczywistym jest, że to gdzieś dzisiaj galopuje w stronę ładnie wygląda na półce, a gorzej jest bawialne. W tym przypadku jednak jest całkiem spoko bawialne, no bo mówię, nie podnosi nam się samoczynnie. Tutaj samoczynnie jedynie ten ogon się obraca. I ogólnie chciałbym bardzo docenić tą rybę właśnie za w miarę tutaj jej dobre wykończenie. Nie rozumiem, po co też czasem na przykład jakieś takie niebieskości i szarości tam są, znaczy dobra, szarości to rozumiem, bo nie ma tego w innym kolorze, są pchane, a później zasłaniane. Naprawdę nie można by dać to w normalnych kolorach, żeby nie trzeba było zasłaniać. Oczywiście, rozumiem to, że trzeba robić tak, żeby dostarczać dzieciom różne rodzaje klocki i kolory, no ale jednak wolałbym jednak dobre kolory. Tu jak widzimy również ma jednego złotego zęba i tylko i wyłącznie jednego złotego zęba. Cóż, widać NFZ w Atlantydzie jest lepszy niż w Polsce. Można dostać za darmo złotego zęba i to nawet zwierzęta. W Polsce praktycznie jakakolwiek ochrona zwierząt nie istnieje, a co dopiero kurczę NFZ na zwierzęta. A tu proszę, nie? Znaczy może nie NFZ, może to był jakiś łowca nagród i sobie zrobił za pieniądze. No nie wiem. Ale wiem, że ta seria była po prostu dobra, tak? No bo była na pewno innowacyjna. Tak jak mówię, cały czas brakuje mi takiego odjechania. Zresztą nie tylko tu, bo kurczę, w serii Space to samo. Co z tego, że w serii Lego City dostajemy tak jakby pod serię Space, ale to jest taki zwykły ludzki Space, powiedziałbym, a ja potrzebuję takich zwariowanych, kurczę, serii. Takich właśnie gdzieś lekko odjechanych, typu właśnie Atlantis, typu kurczę, nie wiem, Classic Space, gdzie właśnie tam było trochę tego odjechania, czy chociażby Space Police 3. Czy ten właśnie kierunek to jest to, co powinno moim zdaniem obrać Lego? Tymczasem jak robią tę serię, to tak jak mówię, pojawia się to na pół roku, rok, no video w ogóle koncertowo się po prostu rozbiło. No i czekam na kolejną nową serię. I czy potrwa ona pół roku, czy rok, to jakby to zobaczymy. Życzę, żeby potrwała 2 lata. O dziwo Monkie Kid się trzyma, nawet biorąc pod uwagę, że go nie ma oficjalnie w katalogu. No ale jakby, no właśnie nie ma go w katalogu. A ja potrzebuję czegoś katalogowego, moi drodzy. A jeżeli wy potrzebujecie dobrych i ciekawych filmów, a przede wszystkim dużo kabeli, czyli starszych zestawów, to zapraszam was serdecznie na mój kanał. Zostańcie tu dłużej i odróbcie inne filmy, które tu się jeszcze nie pojawiały. Znaczy nie pojawiały, no Boże, właśnie pojawiały, ale których wy nie widzieliście. No o to chodzi. Ach, za bardzo się w tej serii dosłownie rozpłynąłem. Dzięki, że byliście dzisiaj i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!